Hej, hej, witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku z Shakes and Fidgets. Jesteśmy na naszym dzielnym magu, na naszym dzielnym biedomagu. <laughs> Chciałem powiedzieć, na dzielnym biedomagu nie mamy ani potek, ani pieniędzy, ani nic. Wczoraj na odcinku dla wspierających zrobiliśmy dokładnie to samo, co zrobiliśmy na druidzie, czyli odebraliśmy przygodomat cały na gryfie, bo również szykujemy się tutaj na to, żeby za dwa dni zacząć go odpalać do piętnastego poziomu. Dobra, zobaczmy, co tu mamy. Plakat, wrzuć epicki przedmiot do magicznej toalety, no to chyba skorzystamy z tych butów, żeby zrobić ten plakat, nie? Spróbujmy to. I te buty generalnie możemy od razu rozmontieren machen, chociaż możemy sprawdzić, czy nasz wojownik nie potrzebuje lepszych bucików. Odporność na zimno versus yy, ten, versus yy, premia do złota, jedna kupa, yy, czterdzieści statystyk, no dobra, niech mo, to to rozmontujmy, nie? To rozmontujmy, a dajmy mu ten czarny gem, niech mo też, nie? My nie potrzebujemy czarnych gemów, bo my mamy tyle beryli odłożonych, że, że my se poradzimy, nie? Niech on se ma ten czarny, jak nam kiedyś na siłę wypadnie, to będziemy mogli na upartego wymienić, a jak nie, to też nie umrzemy, nie? Taka jest prawda. No dobra, to kibel mamy wrzucony. Plakat zrobiony, co tutaj chcą? Rozmontowałem, zagraj z hazardzistą, zaatakuj twierdzę cztery razy. O wy, o wy w mordę, jakie ciężkie zadanie. Oho, już. No nie mogę tutaj, dobra. Ciekawe, czy ja mam wygrać cztery razy, czy tylko zaatakować. Zobaczymy. To jest czwarty atak i zobaczmy, czy zaliczyło. Czy ja mam wygrać, czy ja zaatakować. Zaatakuj. No dobra, czyli już nam zaliczyło. Okay. Więc nie musimy już tego robić, ale jak już zrobiliśmy, to sobie spuśćmy, <laughs> zobaczcie, dramat. No po prostu dramat, wszyscy pobudowani. O, jest jakiś. Jeden się trafił. Murki siedemdziesiąte levele, Boże. Ludzie, opanujcie wy się umysłowo z tego, co robicie za dzień. Tutaj nam się kończy. Na szczęście my możemy ulepszyć salkę na siedemnastkę, ale tego nie zrobimy, bo będziemy budować twierdzę osiemnastkę, więc tutaj nic już nie dotykamy. I co tu mamy trzeciego? Zagraj z hazardzistą w kości cztery razy. No dobra, to cztery razy zagramy. Daj mi spokój z tym kamieniem, człowieku, daj kryształ. Daj kryształ. Dzięki. Daj duszę. Mhm. Daj klepsydrę, o, może. Mhm. Daj klepsydrę. Mhm. Daj klepsydrę. Dobra. Pff, co ja tu chcę od ciebie? O, dusze mogą być. Hmm, daj klepsydrę? Nie? No dobra, daj duszę jeszcze raz. Aha. E, był klepsydrę. Mhm. No dobra, pograliśmy sobie, było fajnie. Ale zrobiliśmy trzy zadania, mamy dwieście punktów, więc tu jesteśmy bardzo, bardzo blisko realizacji celu, bo jesteśmy w połowie czasu mniej więcej, już mamy dwieście punktów, więc raczej tego beryla tu dostaniemy. U druida jest to ryzyko, że możemy nie dostać. <laughs> <laughs> Tak, u druida jest ryzyko, że możemy nie dostać. dziesięć ataków jest zrobione, tutaj nic do, do kupienia nie ma. pięćset oktylionów to jest lekko ponad dziesięć procent, więc nie resetujemy, bo nie mamy czasu. Jedziemy dalej. Czy są rękawice dla maga? No fajne by były, gdyby były na intę. Ale niestety nie są, więc nie ma rękawic dla maga. W gabinecie magii same poty, jak widzicie. Same poty na intę. Wiedźma chce też tutaj talizmany, więc nic nie pohandlujemy. Możemy jedynie, aha, też sobie nie nakarmimy, no to strzelmy sobie ostatnią walkę petów. czternaście, konik osiemdziesiąt pięć. Co ten konik przeszedł? Szlał węża, nasz tyrek tutaj to czyści i wyczyścił. No i dobra. Prawie, moi drodzy, prawie już wyczyściliśmy się z naszego warzywniaka śliwkowego. Lada chwila nam się i śliwki skończą, więc będzie bida z nędzą. No ale cóż zrobimy? No nic nie zrobimy. No chodźmy, a zakręćmy se kołem jeszcze. Będziemy wiedzieć, jak stoimy z itemami. Mam nadzieję, że wypadnie nam dużo złota. siedem milionów to nie jest dużo. Pota na intę! Pota na intę, moi drodzy, pota na intę. Wy wiecie, dziewiętnaście milionów złota. Pota na intę, wiecie co to znaczy? szesnaście milionów złota. No to jest dużo mniej złota niż u, yy, niż u druida, ale wiecie co to znaczy pota na intę? Ludzie, czy wy wiecie co to znaczy pota na intę? To znaczy, że o, nara, o, nara, o, nara, plum, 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 plum i plum. Oczyszczamy plecak, moi drodzy, oczyszczamy plecak i jesteśmy teraz koksy, bo teraz jesteśmy po prostu mistrzowie świata. Ale jesteśmy mistrzowie świata. Broń, to jest, co to za broń za siedemset? Dobra, broń za dwa i pół miliony, pierścionek i buty to jest do wiedźmy, a ta broń to jest do rozmontowania, ten pasek to jest też do rozmontowania, więc my w zasadzie nie mamy za dużo nawet do wiedźmy tutaj do handlowania. No koło trochę tam dało tego złota, ale, ale u druida lepiej to złoto wyglądało. Oj, dużo lepiej. Natomiast fajna sprawa, bo teraz idziemy na karczmę z potami. dziesięć za dwa osiemset, o Boże, jakie te misje słabe tutaj są. dziesięć za szesnaście, wchodzimy w maksa i buty za milion dwieście. Jestem ciekaw, co to za czerwona. siedem za dziesięć i dużo expa bierzemy. Bierzemy, bierzemy. pięć za dwa, trzysta, dziesięć za jedenaście i dużo expa bierzemy, bo to jest czerwona fajna na expa. siedem za dwanaście, pięć za sześć, dwa za trzy, siedemset. Toż to się tak sypnęły, czerwona za czerwoną się sypie. siedem za dziewięć z klatą, dziesięć za dziewięć, dziesięć za jedenaście z naszyjnikiem. Ta klata jest coś warta, jest, więc weźmy sobie tą klatę. dwa za milion czterysta, dziesięć za trzynaście. No dobra, no musimy to wziąć. O, truskawka. pięć za dwa miliony, ale moi drodzy, pota na inte z koła. To jest coś, na co czekaliśmy. W końcu się jakieś szczęście uśmiechnęło do naszego maga również.
Bo to znaczy, że możemy sobie coś kliknąć też tym naszym magiem w końcu, coś nadgonić trochę tych lochów. Ja sobie później wrzucę do S F Toolsa nasze pliczki. Jak to teraz wygląda, nasza szansa na to, żebyśmy coś zabili. Yy, dwa za dwa. W sumie możemy to nawet i może zrobić na odcinku. Czy wam to pokazać, tę tajemne wiedzę, co robimy my, jak gramy skomplikowanie w tą grę, która zwie się Shakes and Fidget. Nie wiem, czy tak skomplikowaną wiedzę wam pokazywać, bo jeszcze się niektórzy z was załamią, jakie tu trudne rzeczy w tej grze można robić. pięć za sześć osiemset, yy, niech będzie. Z tym, że ten serwer czterdziesty siódmy się coś tam wali, nie wszystko można zawsze tutaj sobie przekopiować. Mm. Yy, ale spróbujmy, ale spróbujmy, tylko ja muszę wam na razie to zasłonić, nie? Bo ja muszę sobie otworzyć strony magiczne. Yy, magiczne strony sobie otworzyć, żeby tutaj jakieś tam przeglądarki głupie się nie wyświetlały z autostartu. No dobra, już wam oddaję ekran. Dobra, jesteśmy. No to próbujemy. W związku z tym, że ten W czterdzieści siedem, W pięćdziesiąt, a czemu to jest W pięćdziesiąt? W czterdzieści siedem, gdzie ja jestem? W związku z tym, że to W czterdzieści siedem to się chrzani, yy, to może nam to nie wyjść, więc najpierw sprawdzimy, czy nam to wyjdzie, a jak nam nie wyjdzie, to się standardowo to sczyta z całej gildii, nie? Więc teraz zapisz W pięćdziesiąt, tak. Zamknij, chodźmy tutaj na S F Toolsa, zobaczmy, czy mi wczyta jako nie gildię, tylko jako chara po prostu. W pięćdziesiąt. Yy, no, import. Czytał czy nie wczytał? No zobaczymy. S F Tools, Dungeon. Zobaczmy, W czterdzieści siedem, czy jestem z potami. osiemnaście czterysta siedemnaście. No dobra, jestem aktualny z potami. Dobra, czyli sczytał dobrze. No i teraz zobaczmy all, co możemy klikać. Na szkołę mamy czternaście procent, na trzynaste piętro pięć procent, na Hemoridor dwa procent, na Nordica dwa procent. I dopiero to trzynaste piętro możemy sobie klikać. Masakra, ile my możemy zrobić teraz rzeczy. Ja to sobie wszystko muszę spisać, bo, bo może się okazać, że my tu możemy dużo, dużo klikać. No dobra, szkoła, trzynaste piętro, Hemoridor, Nordic, czyli musimy tutaj zmienić kolejność, bo najpierw będziemy robić światło, czyli szkoła, trzynaste piętro, Hemoridor i co? I Idol, tak? Szkoła, trzynaste piętro, Hemoridor i Nordic. Dobra, i nordyccy bogowie i dopiero strefa mroku. I Nordic.
Nordic Walking. Czyli to mamy najpierw do przeklikania. O, jak się cieszę, moi drodzy. Podejrzewam, że ta szkoła, która to jest szkoła? Sprawdźmy sobie dla jaj, bo może więcej tej szkoły mamy. To jest szkoła dziewiątka. Dobra, sprawdźmy sobie ręcznie. Czyli Time Honored School of Magic. Gdzie ona jest, Time Honored School of Magic? Tu. Która? Dziewiąta. Time Honored dziewiąta. Simulate. czternaście procent. Na dziesiątą osiemdziesiąt procent. Na jedenastą trzydzieści procent. Na dwunastą cztery procent. Na trzynastą już nie. Dobra, czyli do dwunastej szkoły klikamy. Szkoła do dwunastej. Od razu z automatu do dwunastej klikamy szkołę, zanim się będziemy dalej zajmować innymi rzeczami. Trzynastka to dopiero ma zero przecinek trzydzieści sześć procent, czyli troszkę za mało. No, moi drodzy, to będziemy sobie dzisiaj klikać. Mm, mamy co klikać w końcu dzięki temu, dzięki naszym wspaniałym potom. Dobra, teraz się z powrotem przebierzmy w karczmę, na, w sety na awkę, żebyśmy nie zepsuli. Mm, wspierający to wiedzą, co robiłem, bo ja pokazywałem te numery na, na odcinkach dla wspierających, jak się tam te pliki wyciąga, yy, te dane, żeby to przekopiować, żeby nie przepisywać wszystkiego na to S F Toolsy. Ale to mniej więcej w skrócie widzieliście. F dwanaście otwiera wam mm, to okno, które ja wam pokazywałem, czyli sczytywanie tego, co wy tu macie, nie? To F dwanaście otwiera, nie? Czyli klikacie F dwanaście i macie o to, co ja miałem wcześniej. Więc tak to, tak to, tak to, moi drodzy, tak to. pięć za pięć, dziesięć za dziewięć, dwa za cztery. Niech będzie dwa za cztery. pięć za pięć z rękawicami, dwa za cztery. No niech będzie dwa za cztery. Najpierw zbijemy statystyki i polecimy sobie na te lożki. siedem za jedenaście z klatą weźmiemy. Plecak nam się trochę opróżnił dzięki temu, więc możemy sobie pozwolić na zebranie trochę złomów na rozmontowanie, ale już nam się plecak tutaj zaczyna zapełniać złomami, nie? <laughs> Co masz, Macieju, w plecaku? No nic, nie za dużo, same złomy. To jest bardzo fajna misja, bo tego złoma to od razu opierniczymy tutaj do kotła, nie? dziesięć za osiem, pięć za osiem, to jest dobra misja. No, my tutaj siedemset milionów nie zarobimy jak na druidzie. Po pierwsze nie dostaliśmy tyle z koła. Po drugie bierzemy czerwone misje pod expa. Po trzecie nie mamy jeszcze takich super progów misji, misjowych, chociaż nam się trafiają już czasem maksy na dziesięciominutówkach. Weźmy to, to jest dobra misja. Tylko my tu musimy zrobić już porządek w tym plecaku naszym. Zaczyna nam się tu pełno robić, ale jaja. Zaczyna nam tutaj puchnąć miejsce. dziesięć za trzynaście, pięć za siedem niech będzie.
dwa za cztery. No fajnie się trafiło, moi drodzy, że ta pota nam się trafiła z koła, bo zczyściliśmy trochę miejsca w plecaku i jestem szczęśliwy. A weźmy sobie te buty. Weźmy sobie te buty. Mamy jeszcze trochę miejsca. Pozbieramy tego śmiecia. Pozbieramy tego śmiecia. Jutro już nie będzie eventu Golda i będziemy mieli jutro co rozmontować. Mam nadzieję, że będziemy mieli też co sprzedać jutro do Wiedźmy. I będzie fajnie. Wejdźmy na chwilę na druida, bo ja już się zgubiłem w tym wszystkim. Czy ja kupiłem jedenaście piw? Tak. Wypite na dziś jedenaście na dziesięć. Dlaczego tak? A bo nie mam runy kupionej z tym gratisowym piwkiem, więc wszystko w porządku. dwa za dwa sześćset, niech będzie. No to nie jest jakiś sztos. Yy, dwa za milion sześćset. No pięć za sześć, no powiedzmy, że to już jest przyjaźniejsza misja dla nas. O, o, o. Nie, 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 nie. Chociaż pięć za osiem to jest ciągle dobra misja, ale siedem za dwanaście to też jest dobra misja. Yy, nie musimy się zbawić w ten złom. Yy. Premia do złota trzynaście procent na klacie. To mamy taką. Gdybyśmy trafili rękawice albo pasek yy, <clears throat> z dobrą runą, to musimy się przyglądać. Rękawice albo pasek z dobrą runą. To pamiętajcie. Jakby się pojawiło, to krzyczcie. <laughs> Jakby się pojawiło, to krzyczcie. Rękawice albo pasek. Kurczę, zapchaliśmy się z plecakiem. Każdego dnia coś nowego. A czy ja rozmontowałem do końca ten ostatni item? Niestety tak. Niestety tak, więc coś musimy tutaj sobie sprzedać, bo się plecak zapełnił. O jakąś klatę za milion trzysta sprzedamy, niech będzie. Mamy dwa miejsca znowu w plecaku, dziesięć za milion, za jedenaście milionów, no niech będzie, no. To są słabe te misje, jak widzicie, my jak pięćset nazbieramy tutaj, to będzie sztos, nie? Na tych misjach, które mamy. Zobaczcie, niby kilka leveli, a jak gigantyczna różnica w tym złocie jest. No i ile to koło daje? No to koło na tym evencie Golda to daje masakrycznie dużo. Tam sypnęło sporo pieniążka, tutaj niewiele. Te misje też jeszcze nie są takie wspaniałe tutaj. No nic na to nie poradzimy, że tak jest. Kurczę, buciki. Buciki, o, ale to nie, to buciki nie. Rękawice chcieliśmy albo pasek przede wszystkim. Premia do złota już czternaście na bucikach możemy mieć, widzicie, ale my tu mamy i tak P D, więc nas to nie interesuje za bardzo, więc bierzemy to pięć za osiem, za niecałe osiem, bo to jest najbliższe maksa, dziesięć za szesnaście z klatą, za siedemset, no dawaj tą klatę. Aczkolwiek to jest dla nas problem, bo znowu musimy jakiś item, który tam grubo ponad milion kosztuje, czyli takie rękawice sprzedać, nie? Aczkolwiek nie pamiętam, czy to nie były rękawice z dziurą, które mógłbym dla maga założyć, ale chyba nie. dziesięć za dziesięć, dwa za cztery, pięć za siedem i pół, wiesz. Kamień, kamień to ja, jestem niebezpieczny, organizm jest waleczny, przeciwciała. Czy wy jeszcze nie wiecie?
Śliwka, o, jak śliwka w kompot. Nam tutaj wpadło, Boziu, i znowu musimy tutaj wchodzić i każdy jeden klik, no bo, bo nagle nam się plecak zapchał, nie? Tymi złomami. pięć, pięć i pięć. Wszystkie misje za pięć. Bierzemy tą, bo ma golda tyle, co, co, co kot napłakał, ale dużo expa przy okazji, więc spoko. Także jak widzicie, moi drodzy, no sześćset to nawet nie będzie sześćset milionów. Mm, to nawet nie będzie sześćset milionów z tej awki, którą tutaj mamy, więc ileś tam znowu statystyk w plecy do druida. No, musimy wziąć tą pięć za trzynaście. No i to jest koniec naszej przygody, więc możemy nastawić sobie tam wartę do osiemnastej. Pamiętamy, przed dwudziestą czwartą sobie te warty później odebrać. No i wbijamy te pięćdziesiąt siedem statystyk. No myślę, że koło nam tutaj druidowi też sporo dało, yy, ale Zawki też zarobił więcej, więc to też mu trzeba oddać co, co druidowe. Co druidowe trzeba oddać. Nie ma tu żadnej ozdoby, nie ma nic, więc pędzimy sobie dalej. Zrobiliśmy sobie tutaj, o, dołączymy sobie do obrony, walniemy sobie dwugłową hydrę. No i idziemy zaraz na szkołę magii. Szkoła magii, bo szkoła magii może paść, bo ma kilkanaście procent teraz jak poty założyliśmy, więc dlaczego miałaby nie paść szkoła magii? Musi szkoła magii paść, nie? Po prostu musi. No nawet coś tam se zbiliśmy z tego peta, już ten trzysta trzydziesty ósmy level, więc tutaj pomalutku ten nasz pet zaczyna tutaj, może nawet go, e, zróbmy takie zabezpieczenie sobie na trzysta sześćdziesiąty powiedzmy. To jest trzysta trzydzieści osiem, a jaki mamy na czterdziestej szóstce? trzysta dwadzieścia osiem, więc tutaj jest troszkę, troszkę lepszy ten pecior. No, troszkę, troszkę lepszy ten pecior jest. No dobra, wejdźmy w te pupile, bo przecież dostaliśmy kupę jedzenia z karczmy. Dostaliśmy kupę jedzenia z koła, więc trzeba by to wrzucić. Dobra, wrzuciliśmy co się, co się należało, to wrzuciliśmy. No i teraz portal gildii na potach. Dzięki temu, że dostaliśmy potę, to chyba zadaliśmy dwa hity, nie? A portal solo? Czy będziemy czuć, czuć, czy będziemy czuć? Mm. Mm. No nie wiem, czy ja coś czuję tutaj. Szczególnie, y, czuję braki krytyków. Ale nie wiem, czy to poty mi w czymś pomogły, <laughs> że czuję braki krytyków. Podnieśmy sobie wytrzymałość o jeden. No i zobaczmy, czy ja tu coś mam zapisane w ogóle. Mam jakieś tam dwie walki petów, to możemy sobie je odpalić tak dla jaj na szybko. Kroks sto z Koniksem, Koniks sto na osiemdziesiąt pięć, Szlauwąż sto i Żółwio sto wygrywa ze Szlauwężem i wygrywa z Hydrowirem. Więc warto było czekać na żółwia, bo on sobie tutaj zabił Szlauwęża. Siedmiornica w Koniksa to jest easy, we Szlauwęża. Omnibun tutaj czyści i Omnibun czyści też Hydrowira, czyli też easy. Brana Bozia. No kurczę.
Jaka bitwa gildii z braną Bozią. Niech będzie brana Bozia. No dobra, co nam poczta mówi? Nie zapomnij nakarmić swoich pupili. Nie mogę, bo to już woda została tylko. Podziemie, zwab do podziemia, no to to jest easy, bo bierzemy sobie znowu Turdora. Chodź Turdor tutaj. Tylko nie bij za bardzo naszego Władka. Turdorze. Eee, no i dobra. Niech nas tutaj nie bije. No i co? Co nam zostało na poczcie? Nic. Zostało nam, moi drodzy, szkoła do dwunastej, czyli jedziemy. Szkoła dziewiąta. Hurrudurugidigur, go! To jest siedemnaście procent podobno. E, pytanie, czy my mamy krytyki w tej grze, czy tylko on? To fajne siedemnaście procent. Powiedzcie mi, jaka jest szansa, że on nas łoi siedem krytyków pod rząd? No na pewno nie siedemnaście procent. <laughs> Na pewno nie siedemnaście procent, ale to padnie, skoro to ma tyle procent. Mamy teraz poty sześć, te sześć dni, te pięć sześć dni, które mamy. Musimy to wszystko poczyścić też, także i zbliżyć się do druida, bo druid to wszystko ma zrobione, więc ta szkoła do dwunastej to jest najprawdopodobniej tyle, no, to co, co druid ma zrobione, tak? Więc my tutaj będziemy teraz, jak jesteśmy na tych potach, wyrównywać te lożki, wyrównywać te lożki z druidem i to dość potężnie. No i mam też nadzieję, że uda się pchnąć tutaj do piątego w strefie mroku, trzynastego piętra, żeby otworzyć Asteros i też pyknąć dwa lożki w strefie mroku. Więc to jest szansa, żeby tutaj podgonić troszeczkę z lożkami druida i zbliżyć się na, nie wiem, dwa, trzy levele może do druida, jakby siadło. Zobaczymy, jak to, jak to nam wyjdzie. Na razie jestem super szczęśliwy, bo fajnie tutaj siadła nam ta pota na intę i <laughs> fajna siadła nam loszek na kilkanaście procent w szkole magii. Brodaty dziadu z lasu nas tutaj skrytykował pod rząd nie wiadomo ile razy, ale spoko. Żyjemy, przeżyjemy, będzie dobrze. Mamy dużo beryli, więc możemy nowe itemy łapać. Dużo złomu do handlu i do rozmontowywania, więc też jesteśmy szczęśliwi. Możemy sobie nawet dla jaj już stwierdzić nawet, że yy, idziemy na żywioł, dostaniemy na pewno jeszcze jedną potę na intę, więc możemy tutaj się pozbyć już naszych zbierackich potek, zrobić sobie miejsce tutaj więcej, bo przecież my w ciągu dnia zabijemy te lochy i będziemy te itemy z tych lochów zbierać, nie? Więc możemy sobie zrobić dwa lożki, elegancka, Francja, Amerykancja. No i podujemy na jedną potkę na intę w między, w międzyczasie. Yy, będziemy wyczyszczeni z potek, tak jak druid jest wyczyszczony praktycznie też totalnie z potek. Też ma trochę itemów do rozmontowania, do sprzedania i jakieś dwa berylki. No i podobnie będzie wyglądało to u maga, dużo itemów i berylki tylko zostaną, więc będzie to e, zabawne. Dla pewności tylko sprawdźmy tutaj te skarby, skarby z lasu zrobione tu. I jeszcze się cofnę do druida, przepraszam, że tak skaczę, ale wiecie, e, człowiek chce już mieć to z głowy. I tutaj też mamy skarby z lasu zakończone, czyli tak zwany event frajerozbiory. Yy, hej, Bęcwale w zbroi płytowej. No właśnie, to jest dla bęcwałów event, moi drodzy, dla bęcwałów event. Event, letnie frajerozbiory, szukanie frajerów i bęcwałów. Trzymajcie się, siemano i pa, pa.